Cześć! Gotowi na kolejny odcinek z serii Metoda na pięć? Zaczynajmy! Vinden. Ik vind de film saai. Ja uważam film za nudny. Roepen. Wołać. Roep hem. Wołaj go. Weten. Wiedzieć. Wij weten niets van. My nie wiemy nic o tym. Grijpen. Chwytać. Grijp dat vast. Chwyć to. Harken. Grabić. Harken jullie nog steeds? Grabicie wciąż? Vermoeden. Przypuszczać, domyślać się, przeczuwać. Ik vermoed niets. Ja nic nie przypuszczam. To już wszystko. Jeśli Ci się podoba, udostępnij i wróć tu ponownie. Tot ziens! Do zobaczenia!